Chciałem dzisiaj powiedzieć o czymś może nie do końca ezoterycznym, o czymś takim, co, co jest takie, powiedziałbym, troszeczkę niewymierne, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o nas samych, <clears throat> bo często my <clears throat> w czasie takiego zwyczajnego, normalnego dnia skupiamy się na sobie, skupiamy się na tym, co, jak to się nazywa, co, co jest w nas. Niesiemy to w jakiś sposób przez, przez nas samych, niesiemy to w jakiś sposób przez nasze życie. I kochani, dzień za dniem coś w sobie nosimy. Prowadzimy wszelkiego rodzaju rozmowy, które gdzieś tam w, w czasie dnia te rozmowy też ze sobą w jakiś sposób próbujemy nieść lub próbujemy coś z nimi robić. I tak naprawdę myślimy, że <clears throat> to, co mówimy, albo to, co, to, co żeśmy przekazali lub jesteśmy w trakcie rozmowy, tak naprawdę, że to kogoś zajmuje, interesuje, że, że ktoś z tym jest. Otóż <clears throat> prawda sama w sobie, może trochę nie ezoteryczna, ale bardziej ludzka i prawdziwa, jest zupełnie inna. Ona polega na tym, że tak naprawdę, kiedy my mówimy coś do kogoś, pomijając ludzi, których kochamy i pomijając wszechogarniający altruizm, to <clears throat> tak naprawdę chcę powiedzieć, że niewiele ludzi interesuje to, co my mamy im do powiedzenia. To jest tak, że my idziemy i na co dzień jesteśmy z tą myślą, że jeżeli na przykład coś załatwiamy albo, albo gdzieś coś robimy, to ta druga osoba myśli tylko i wyłącznie o tym, bo my, my myślimy o tym i wtedy jesteśmy w głębokim błędzie, ale mamy połączenie. Halo? Ja chciałem dzisiaj powiedzieć, będę starał się powolutku mówić tak pomiędzy, pomiędzy połączeniami, że tak naprawdę myślimy, że jeżeli coś załatwimy, załatwiamy lub mamy jakiś taki, jakąś taką sprawę, złożyliśmy gdzieś podanie lub coś w tym rodzaju, to, to że ten świat obraca się podług sprawy, która, którą my myślimy, że, że, że on się kręci wokół tego, co, co my myślimy. Czyli zostawiamy na przykład podanie do urzędnika jakiegoś, czy do kogoś i myślimy, że on się teraz już tylko tym podaniem będzie zajmował, ale mamy połączenie. A ja powrócę do naszego programu, do programu, w którym to <clears throat> chciałem powiedzieć, że czasami dźwigamy, dźwigamy na sobie taki rodzaj takiego nawisu emocjonalnego, który, który troszeczkę potrafi nam zatruć nasze jestestwo, nasze jestestwo takiego codziennego dnia. I To jest czas teraźniejszy, który, który my mamy. On gdzieś nam potrafi uciekać ze względu na to, że przywiązujemy się do uwagi kogoś drugiego, natomiast ta uwaga kogoś drugiego jest, jest bardzo mocno podzielona. I tak jak powiedziałem, jeśli idziemy na przykład z jakimś pismem albo z jakiegoś sprawy, zostawiamy to pismo gdzieś, do, gdzieś na przykład do urzędnika, czy, czy gdziekolwiek, to w naszym mniemaniu odbywa się to tak, że on powinien cały czas siedzieć nad tym pismem i cały czas tym pismem się zajmować. Otóż nie do końca tak jest, bo, <clears throat> bo takich pism i takich ludzi, którzy właśnie w ten sposób myślą, jest ogromna ilość. Niemniej jednak nasza rzeczywistość zostaje w pewien sposób zaćmiona tą myślą, tym przekonaniem, że, że właśnie wtedy, właśnie teraz ten człowiek zajmuje się tylko i wyłącznie tą naszą jedyną, e, jedyną sprawą, tą naszym takim jedynym, e, powiedziałbym, jedynym przesłaniem, w które, które myśmy akurat w tym podaniu zaznaczyli i niczym więcej innym. I <clears throat> chcę wam powiedzieć, że nie jest to przypadłość tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie twoja, tylko i wyłącznie, i wyłącznie nasza, ale jest to przypadłość ludzka, która i jest to przypadłość cywilizacyjna. Ona nie jest przypadłością wrodzoną nam, ona jest przypadłością, która, która została nam, powiedziałbym, w pewien sposób narzucona. Ileż łatwiej by było żyć tobie, kiedy, kiedy coś byśmy zostawili i na zasadzie zostawiłem i zapomniałem. Tak jak z dobrym marzeniem albo to z dobrą wróżbą, kiedyś o tym prowadziłem wiele programów, może, może z powrotem do tego powrócę, kiedy, kiedy mamy dobre wrażenie, do, dobre, dobre marzenie albo taką dobrą modlitwę, to właściwie wykonujemy i my ją zostawiamy. To jest jak, jeżeli jest to zrobione z czystego serca, z, nas, z naszego takiego prawdziwego oddania, to, to z całą pewnością nie mamy potrzeby, aby kontrolować, czy ktoś się tym zajmuje, czy ktoś się tym nie zajmuje, ale mamy pierwszy S M S i dziękuję. I <clears throat> no i wtedy, wtedy dzieją się takie cuda w naszym życiu. Takim jednym z cudów w naszym życiu, w naszym doczesnym życiu, tym życiu, które, które obserwują właśnie Twoje oczy, jest moment, w którym zajmujemy się sprawami, które mamy przed sobą i zajmujemy się nimi pojedynczo. Nie możemy załatwiać wiele spraw naraz. O wielu sprawach możemy myśleć, o wielu, wiele spraw możemy mieć pod sobą, możemy w jakiś sposób je koordynować, natomiast nie można załatwiać wielu rzeczy naraz. I tak też jest, kochani, z, Tak też jest, kochani, właśnie z, z rzeczami, które nosimy w sobie, z takimi rzeczami czysto emocjonalnymi, rzeczami, które ty nosisz w sobie, które masz gdzieś tam głęboko pod sercem, myśląc o tym, na przykład, czy ta sprawa zostanie załatwiona, czy nie. Skoro powiedziałbym taki pocisk nasz w postaci podania, w postaci życzenia, w postaci słowa został już odpalony i nie mamy na to jakiegokolwiek wpływu, winno się to zostawić na, na, na zasadzie to już gdzieś tam zostało złożone, prawda? I to już gdzieś tam jest. A my przypisujemy im wartości, które, mm, które nas wewnętrznie obciążają, które są z nami wewnętrznie i idziemy z tymi wartościami. Te wartości są lepsze, gorsze, one w jakiś sposób gdzieś tam w nas, w nas wpływają, że ktoś nas rozumie albo ktoś nas nie rozumie, ale to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia. W większości chcę wam powiedzieć taką jedną raczej chyba smutną prawdę, że tak naprawdę ludzi mało interesuje to, co myślicie. I tak naprawdę ludzi mało interesuje, co, co w was jest. Jeśli jest obok was osoba, która mm, otwiera przed wami serce, to tak, ale takich osób jest naprawdę niedużo w naszym życiu. Przyjaciół jest niedużo w naszym życiu. Ludzi, którzy, mm, którzy chcą wspólnego dobra, idąc w jednym określonym kierunku, wspólnego nastawienia na dobrą i fajną rzeczywistość, która odbywa się teraz, jest naprawdę niedużo. Żeby stworzyć wokoło siebie zespół takich ludzi, zespół może to złe słowo, ale, ale grono takich ludzi, którzy, którzy, którymi jesteśmy otoczeni, w którym będziemy się śmieli, który, w którym właśnie gdzieś idziemy, załatwiamy sprawę i zostajemy z tą sprawą. Wiemy, że ona nie jest załatwiona, ale nie dźwigamy tej sprawy, nie idziemy z nią, tylko ona po prostu zostaje. Kiedy przypomnimy sobie jakiś taki nasz osobisty młody wiek, to, to jeśli szliśmy coś załatwić, to żeśmy załatwiali, zostawialiśmy i właściwie żeśmy o tym zapominali do momentu, kiedy przyszedł list zwrotny. Zajmowaliśmy się rzeczami, które dzieją się teraz, a nie rzeczami, które dzieją się w sferze domniemanej, w sferze jakiejś, która być może nigdy nie zaistnieje albo która nie zaistniała. Taka wyobraźnia czegoś, co się dzieje, pomimo tego, że to w ogóle może się nie, nie, nie dziać, ona będzie pobudzać w nas wiele. Na przykład dobrej nadziei, która może okazać się nadzieją złudną, może też pobudzać nas wiele lęku, który będzie na przykład nieuzasadniony. Jeśli zbierzemy całą masę takich czarnych pereł każdego dnia, które nosimy w sobie, to w pewnym momencie mm, tworzymy coś takiego, że e, prześledziliśmy cały dzień, byliśmy cały dzień i nagle dowiadujemy się, że pomimo tego, że myśleliśmy się, że myśleliśmy albo mieliśmy przekonanie, że ktoś się na przykład cały dzień zajmuje tą <laughs> sprawą i myśli, albo i, i tak dalej, ten ktoś robił zupełnie to, ale zupełnie co innego. Mówię tu przede wszystkim, albo może nie przede wszystkim, raczej do pań, które nas oglądają, może do twoich oczu gdzieś tam kobiecych, bo ta przypadłość jest przypadłością naszą, a ponieważ świat kobiecych emocji jest światem bardzo mocno rozbudowanym, jest światem, światem bardzo kolorowym, ale światem też, w którym potrafi zaistnieć wiele chaosu i wiele niepoukładania, bo, bo kobiety, no cóż tu dużo mówić, zawsze były wrażliwsze i są wrażliwsze od nas. I te, w tym świecie powstaje przekonanie, no właśnie, e, czy na przykład chłopak, byłam z nim i ja z nim wracam, pomimo tego, że już randka się skoń-, skończyła, ja coś tam robię i nagle chłopak dostaje es em es a, no ale coś tam, coś tam i ten es em es jest, jest tylko ciągiem jakiejś myśli, które nie wystąpiły wcześniej i chłopak do końca nie wie, co odpowiedzieć, bo widzi, że ktoś myślał albo ktoś rozmawiał, ale on nie uczestniczył do końca w tej rozmowie. Często tak bywa właśnie w takich różnych sytuacjach, że wracając i ciągle myśląc o jakimś zdarzeniu albo o, o jakiejś osobie, mm, idziemy, spacerujemy nawet nie wiedząc, nie widząc rzeczywistości, która wokół nas się dzieje, takiej fajnej, normalnej rzeczywistości. Nie potrafimy zajmować się rzeczami, które mamy przed nosem, mamy teraz, które w, w tym momencie, tylko nasze myśli podążają właśnie do tego chłopaka, do tej kobiety i tak dalej. Czy mm, to, że my myślimy, to oznacza, że on myśli? <laughs> Te pytania często zadajecie i te pytania, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o panów, bardzo często są pytaniami, które mówią, no, no nie myśli. No nie myśli. Dlaczego nie myśli? Bo na przykład pracuje i jest skupiony na tym, że pracuje. No tak, ale ja myślę. I zaczyna się wewnętrzne spięcie. No, no przecież ja myślę cały dzień, rozmawiam z nim cały dzień, a, a on nie myśli? No nie myśli. No ale nie tęskni? No nie tęskni. Ale to znaczy, że nie kocha. No kocha, tylko nie tęskni, nie myśli. <laughs> I I, no i jak? I powstaje, bardzo często w kobiecie powstaje pewnego rodzaju sprzeczność, bo przenosi swój własny świat na świat, na świat mężczyzny, który jest zupełnie inaczej poukładany, że, że te emocje i te takie uczucia w nim, one są zupełnie inaczej strukturalnie poukładane, że one są na pe- na, w pewnym miejscu i na pewnym poziomie, że w momencie, kiedy on jest, w momencie, kiedy czynnością jest myślenie, czynnością jest tęsknota, czynnością jest pisanie i czynnością jest uśmiechanie się, to ten mężczyzna właśnie wtedy wykonuje daną czynność i ta czynność nazywa się tęsknota, nazywa się miłość, nazywa się... On wykonuje tą czynność. Kobieta nie, oczywiście. Kobieta nie wykonuje tej czynności, bo kobieta po prostu kocha, kobieta po prostu tęskni, kobieta po prostu jest. A u mężczyzny niestety tak się to nie układa. Układa się to w zupełnie, ale zupełnie inny sposób i układa się w sposób prosty. Ale to chyba dobrze. To chyba dobrze ze względu na to, na, powiedziałbym, myśmy tak się rozwijali, bo taka była nam, mężczyznom, przypisana pewnego rodzaju czynność, która, do której, do której myśmy się przyzwyczaili jako ci, którzy są czynni, ci, którzy tworzą, ci, którzy podbijają rzeczywistość, ci, którzy przynoszą zdobycze do domu. I trudno byłoby zabrać w pewnym momencie na polowanie jakiegoś zakołysanego w miłości chłopaka, bo by go zaraz, zaraz, nie wiem, jakiś lew czy dinozaur by go zjadł. I, i z reguły uczyliśmy się bardzo często tego, że kiedy mamy coś robić, to musimy zajmować się właśnie czynnością, którą w tej chwili wykonujemy. Jeśli nie damy rady tego wykonywać, to wszystko nam się po kolei rozłazi. Rozłazi nam się w naszym życiu i przestaje istnieć w naszym życiu. I mówię o tym dlatego, że my potrafimy też przenosić pewnego rodzaju mężczyźni tutaj i kobiety akurat na płaszczyznach na przykład materialnych, które dają poczucie bezpieczeństwa. Tu jesteśmy podobni. Tu rzeczywiście potrafimy myśleć o czymś długo i namiętnie, natomiast podanie samo, które gdzieś tam składamy, ono nie myśli. Człowiek, który miałby się tym cały dzień zajmować, on się tym nie zajmuje, może ma wiele innych spraw i tak dalej, a nasze przywiązanie emocjonalne do danej rzeczy jest na tyle duże, że, że wciąż czekamy, wciąż się zastanawiamy, gdybamy i temu podobne, powstaje w nas zniecierpliwienie. I przychodzi wieczór, kiedy podsumować ten wieczór w sposób taki ogólnie fajny i kiedy podsumować ten wieczór w sposób taki ogólnie, powiedziałbym, ogólnie dostępny, to chcę Wam powiedzieć, że, że nie do końca możemy uznać, że przeżyliśmy dzień tak, jak właściwie chcieliśmy przeżyć. Że ten dzień oddaliśmy gdzieś tam i nie potrafimy nic z tego dnia wymienić, co byłoby istotne. Nie potrafimy nic z tego dnia wymienić na zasadzie, kurde, przeżyłem fajny dzień. Kiedy wieczorem siedzimy, nie mamy w takim momencie naszej, naszej wewnętrznej wędrówki, takiej emocjonalnej, nie mamy poczucia, że dokonaliśmy dzień, że ten dzień został spełniony, że ten dzień w nas samych został w jakiś sposób dokonany w trybie rzeczywistym teraz, bo wiem, żeśmy go nie, nie dokonali. On nie jest w pełni spełnieni i my też nie możemy być wtedy w pełni spełnieni. Kiedy powtarzamy tą czynność powielokroć, mamy w sobie poczucie nie do końca sytości takiej emocjonalnej, nie do końca spełnienia. Kiedy mówimy o partnerstwie, kiedy pytamy, zadajecie pytania, czy myśli, czy kocha i tak dalej, często odpowiadam, że patrząc na, na stabilność i na karty mężczyzny, który idzie w stronę kobiety, że tak, jego uczucia są stabilne, czy myśli? No tak, ale tak jak powiedziałem, myśl dla nas, dla mężczyzn często też jest czynnością. To jest czynność zamierzona na, na zasadzie mamy chwilę i oto gdzieś wybieramy się w myśli w stosunku do naszej ukochanej, w stosunku do, do jakiejś osoby, która jest duchowo, fizycznie gdzieś oddalona, ale jest to czynność. Czynność, która nagle może być przerwana czym? No innym zajęciem, inną czynnością. I wtedy funkcjonujemy zupełnie to, ale zupełnie inaczej. Można powiedzieć, że to jest fajne. Ja wiem, fajnie być. <laughs> Fajnie wykonywać dokładnie taką czynność, ale chcę wam powiedzieć też z drugiej strony, że świat męski, jeżeli się zagubi właśnie w światach emocjonalnych, w porównywalnych do świat kobiet, gdzie kobieta porusza się w sposób płynny, która porusza się w sposób rzeczywisty, w sposób taki bardzo, bardzo fajny, to ten świat w nas samych jest światem, jest światem, w którym nie potrafimy się odnaleźć. Broń Boże, drogie panie, Mm, broń Boże, w świecie piękny nie zapędzajcie mężczyzn w świat swoich własnych emocji, swoich własnych wyobrażeń, bo tam my się po prostu gubimy, tam my się po prostu nie odnajdujemy i z całą pewnością nie będziemy widzieli tego świata oczami, którymi wy chcecie, wy chcecie, żebyśmy oglądali. Ten świat jest zupełnie inny. Gdyby tak nie było, to świat by się składał, jeden wielki świat, tylko i wyłącznie z kobiet. I on by był wtedy, wtedy nudny i taka wojna domowa, która wiecznie trwa, ta harmonia, do której idzie mężczyzna i kobieta, ona, ona była po prostu nagle osiągnięta i, i nic by z tego nie wyszło. Dlatego też <clears throat> świat ezoteryki, taki dobry świat ezoteryki, on dzieli mężczyznę i kobietę, bo jest archetyp mężczyzny i jeżeli powiemy, że niczym się nie różnimy, to po prostu skłamiemy. Z drugiej strony świat mentalny nie wolno podzielić, bo świat, w świecie mentalnym tak samo jak i ja, tak samo jak i kobieta, jak i mężczyzna, jak i kobieta, w świecie mentalnym istniejemy na równi, natomiast w świecie emocjonalnym absolutnie nie. I często jako mężczyźni próbujemy popełniać lub popełniamy taki błąd, że dyskutujemy z emocjami kobiety. Nie wolno tego robić, tu mówię do wszystkich panów, mężów, którzy oglądacie. Pamiętajcie, że z emocjami kobiety, z emocjami kobiety nie wolno, nie wolno dyskutować, bo zawsze przegramy. Dlaczego? Bo będziemy odnosi-, odno-, odno-, odnosili takie wrażenie, i to jest wrażenie całkowicie słuszne, że wszelkiego rodzaju argumenty albo merytoryczna część rozmowy jest, jest poza zasięgiem drugiej osoby. Tak, poza zasięgiem, bo próbujemy rozmawiać ze światem emocjonalnym, a nie ze światem mentalnym. Kiedy zaś rozmawiamy ze światem, z częścią świata me- mentalnego drugiej osoby, jest zupełnie inaczej. Wtedy jest to, jest to, powiedziałbym, bardziej, bardziej fajne i bardziej takie przedmiotowe, ale nie dla nas, znowuż dla kobiety niekoniecznie.